Pokój i dobro. Dzisiaj nareszcie mam ćwiczenie, które umiem zrobić prawie samodzielnie. Nawet odkryłem, że jest taka regulacja, że można sobie naciskać. Proszę sobie wyobrazić, że w tym momencie ustawiłem to na 40 kg. Nie wiem, co to znaczy, że ta sprężyna tyle, że to niby byłoby 40 kg, to nie chce mi się wierzyć. A ponieważ w dwóch rękach to jest już 80, więc proszę Państwa, to jest moc. 80 kg sobie tak o robię. Więc myślę, że wystarczy mi to ćwiczenie. No bo po co więcej, jak skoro już 8 dyszek idzie. A dzisiaj powiemy o diecie. No i bardzo fajnie, ponieważ na tym się trochę znam, lubię jeść i o tym mogę coś powiedzieć. Okazuje się, że 70 kilka procent, 80% skutecznego treningu na siłowni to właśnie dieta. I to bardzo ciekawe, bo to znaczy, że to nie jest kwestia tylko wykonania kilku ćwiczeń, nawet tej regularności w ćwiczeniach, dlatego że bez diety one tracą trochę rację bytu, czy sens. No można tylko po prostu powiedzieć, że wykonałem jakiś wysiłek fizyczny i tyle, ale jakby to nic nie zmienia. Jeżeli chcemy osiągnąć jakieś cele, które sobie stawiamy w tej siłowni, które trener ci podpowie, i bo on jest mądrzejszy i wie lepiej, jak to wszystko ma zafunkcjonować. A więc dieta okazuje się tutaj kluczowa. Ja się wcale nie dziwię. Wiadomo, że jedzonko, szczególnie dobre jedzenie, ma tutaj wpływ, ale co za dużo to niezdrowo. I jak się nauczyłem kiedyś od pewnego znajomego protestanta, bardzo fajnej zasady, lepszy jest niedosyt niż przesyt. Z tym gorzej, kiedy na przykład lubisz frytki, to weź zastosuj taką zasadę. Lub lubisz cokolwiek innego. Myślę, że każdy z nas coś lubi. To nie jest odkrycie. W każdym razie, wracamy do tematu. Dieta jest bardzo istotna, a więc po pierwsze sprawa tego, co spożywasz, co przyjmujesz. Patrząc na życie duchowe, to jest w ogóle kluczowe, bo od tej diety zależy jakość twojego życia duchowego, ale w ogóle całego potem też, bo duch ma ogromne znaczenie, to czym się karmisz. Stajesz się tym, co przyjmujesz. To jest prosta zasada. Myślę, że tutaj na siłowni też bardzo aktualna i jakby trzeba o tym ciągle pamiętać, że od tej diety zależy po prostu cały twój organizm i jego budowa. Tak samo w życiu duchowym stajesz się tym, co przyjmujesz, a więc jeżeli karmisz się Jakimiś treściami dziwnymi, treściami, które są nastawione na jakieś szokowanie, treściami, które są jakieś bardzo radykalne, bo wtedy się wydają prawdziwsze niż to, co Kościół głosi na co dzień. Karmisz się sensacjami jakimiś, które odnosisz do hierarchów Kościoła, na przykład do papieża, który jest nieustannie atakowany z różnych stron, często bez jakiegoś w ogóle zbadania tematu. To są rzeczy, z którymi się zmagamy. Jeśli karmimy się tylko w taki sposób, jeśli ta nasza dieta jest oparta na takich rzeczach, które są trochę jak takie fast foody, bardzo atrakcyjnie wyglądają, a jednocześnie są po prostu bardzo niezdrowe. To tak w życiu duchowym ma taki efekt jak w życiu normalnym, że po prostu się rozpychasz i chorujesz. No, to samo dotyczy ducha. Jeżeli twoja dieta jest źle skonstruowana, trzeba iść do trenera i pytać go właśnie, jak tą dietę ustalić i mieć pokorę, żeby przyjmować to, co on gdzieś proponuje, bo często nam się wydaje, że wiemy lepiej. Więc bardzo dużo zależy od tego, czym się karmisz. Jeśli chodzi o to, jaka ta dieta, suplementacja i odżywki mają być dla życia duchowego, to myślę, że to jest bardzo, bardzo proste, żeby nie szukać dziwnych rzeczy, żeby nie szukać jakichś nadzwyczajności, ale oprzeć się, jak mówi Pismo Święte, mówią apostołowie, na zdrowej nauce. Masz katechizm Kościoła, to jest dla ciebie dieta jako katolika najlepsza, bo tam jest wszystko pięknie wyjaśnione, bardzo prosto, w przejrzysty sposób. Katechizm Kościoła katolickiego to jest najlepsza dieta, żeby umieć sobie uporządkować swoje duchowe życie, ale w takim też codziennym życiu duchowym. Nie zawsze mamy czas na czytanie i rozważanie katechizmu i na ćwiczenia właśnie z katechizmem. Warto pójść po prostu, znaczy warto, to nie jest w ogóle kwestia wartościowania. Niedzielna Eucharystia to jest fundament tej diety i to jest podstawa w ogóle naszego życia chrześcijańskiego. To jest Słowo Boże, które tam dostajesz. To jest ciało Chrystusa. Zobacz, że to jest bardzo ciekawe porównanie i odniesienie, że tak naprawdę Eucharystia jest ucztą, że słowa jakby centralne, które słyszymy w czasie mszy świętej, to są słowa, kiedy Pan Jezus mówi przez usta kapłana, który tej mszy przewodniczy, bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, bierzcie i pijcie. I też jakby w kontekście tego odżywiania Pan Jezus bardzo jasne wskazówki tutaj podaje, że nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych, a potem też wskazuje na to, że ten, kto nie spożywa Jego ciała i nie pije Jego krwi, nie będzie mieć życia w sobie. A więc jakby mamy tutaj bardzo jasną wskazówkę dietetyczną życia chrześcijańskiego, że jeżeli nie mamy w sobie relacji z Jezusem, która też, której wymiarem jest właśnie przystępowanie do Komunii Świętej, a więc realny udział w tej uczcie i odżywianie siebie właśnie w ten sposób, no to ciężko wtedy mówić o życiu duchowym. A więc Zamiast szukać jakichś ekstra, nie wiadomo czego, szukania jakichś wykwintnych pokarmów, to warto zejść na taki prosty, codzienny chleb właśnie, chleb powszedni, jakim jest Ewangelia. Mówię o tym wymiarze życia duchowego i tej diecie. Jakim jest Ewangelia, jakim jest prosta modlitwa, jakim jest różaniec, jakim jest udział w Eucharystii, w sakramentach. To jest nasza najzdrowsza, najlepsza dieta. Bardzo prosta, ale też przede wszystkim bardzo życiodajna. Czasami warto też sięgać po jakiś rodzaj duchowości, który jest taką odżywką, nie fundamentem diety, jaką jest ta podstawowa relacja moja z Jezusem, ale taką odżywką, która wnosi tam pewną świeżość, trochę tą dietę może czasem taką, która może się wydawać taka rutynowa, codzienna, może to przełamać jakimś natchnieniem. Dlatego warto i też niektórzy z tego powodu szukają jakiejś swojej duchowości, czy franciszkańskiej, dominikańskiej, jezuickiej, jakiejkolwiek tutaj. Każdy gdzieś, dla każdego coś w Kościele jest. Kościół jest powszechny i tam jest wszystko, tam każdy coś dla siebie znajdzie. Także ten pewien rodzaj duchowości i odkrywanie siebie też w tej duchowości jest takie odżywiające. Także życie na siłce okazuje się, sprowadza się jednak do kuchni, do tego, co spożywamy, co jemy, że odkrywamy, że jesteśmy tym, co spożywamy. I podsumowując, myślę, że najlepszy rodzaj diety dla chrześcijanina to jest komunia święta. Bo jeśli jestem tym, co spożywam, jak przyjmuję ciało Chrystusa, to staje się ciałem Chrystusa. Staje się w pewien sposób Nim samym i On mnie posyła do świata. Także myślę, że to jest najlepszy rodzaj diety, suplementacji i odżywiania, jaki mamy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. A ja jeszcze poćwiczę sobie to bardzo wymagające ćwiczenie. Czuję się niezręcznie. Proszę Państwa, jak to na siłce. Ludzie, co to zamykał? To jest jakieś nie do otworzenia. Trzeba będzie, może zakryję ten. Pijemy sok, proszę Państwa, teraz. Nie puszczajcie tego, to będzie głupie.